Tema. No intro. No intro after solo. Okay, then, then I know. My solo.
Jarosław Michaluk, zespół Göran Larsen Jazz Quartet. Zaprosiliśmy właśnie na taką krótką trasę po Polsce naszego zaprzyjaźnionego muzyka ze Szwecji, Görana Larsena, w którym gramy po raz pierwszy taki program folkowy głównie, utwory folkowe ze Szwecji, utwory folkowe z Podlasia, które miałem przyjemność zaaranżować, opracować. Pozostali muzycy to Wojtek Sanocki, pianista, i na perkusji gra Radek Żyła.
Well, um, that is about five years ago, I think.
Pięć lat temu to się nawiązało.
Five years ago.
Graliśmy na festiwalu w Tomaszowie.
Tomaszów Mazowiecki Festival. I met with Jarek. We find out with his very good help and work that we could come together in this combination, and we started to make little tours in Poland very successfully.
Göran Larsen poznał Jarka Michaluka, nawiązała się współpraca, byli sobą, można powiedzieć, zafascynowani generalnie podejściem, pracą i współpracą muzyczną. Nawiązała się współpraca szersza.
And we started with the, the American Songbook, which is, as I, as, uh, I discovered in Poland, there is a new interest of this American Songbook.
Ja z Jarkiem się znałem troszeczkę jeszcze nawet z czasów studiów. Tam z, z takiego międzynarodowego konkursu Jazz Junior z pierwszej edycji zostaliśmy jak gdyby dołączeni do zespołu. Jarek mnie zaprosił tutaj do współpracy i zagraliśmy po Polsce trasę koncertową bodajże tam z pięciu koncertów ze standardami amerykańskimi, które zostały na nowo odkryte.
Nice melodies comes again, and not so complicated music.
E, właśnie Göran o tym wspomniał, to piękne melodie w świeżej aranżacji.
Współpracuję z zespołem pieśni i tańca ludowego Bialskiego A W F-u i z tym zespołem po prostu tak, moje gramy opracowania na jazzowo i jest taniec współczesny. No, bardzo ciekawe widowisko, z tym wyjeżdżaliśmy między innymi do Ameryki Południowej, do Indonezji. No i tak pomyślałem sobie, dlaczego by nie połączyć po prostu, żeby, żeby troszeczkę też zaskoczyć słuchaczy i, i, i nam też czegoś świeżego dodać, prawda, do, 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 do tego muzykowania, żeby połączyć muzykę też i, i folkową ze Szwecji i z Podlasia. No i właśnie te opracowania, które wcześniej zrobiłem właśnie z tym zespołem wspomnianym z A W F-u, gramy tutaj w kwartecie z Goranem.
First of all, this is a very critical situation because the Russians cannot behave like normal human beings against Ukraine, first of all, and then they, they behave uh, terrible.
Jest to według Gorana krytyczna sytuacja, jak gdyby zachowanie odnośnie no, ludzkiej cywilizacji, odnośnie ludzi, to co się dzieje na wschodzie jest po prostu krytyczną sytuacją.
The rest of Europe, the States, of course.
Jest, nie miało to miejsca, przynajmniej we współczesnych czasach.
So far, we haven't noticed anything special for the music culture in general.
W takich krajach jak Polska, Rumunia, Mołdawia, to są kraje Jeżeli po prostu wojna się rozprzestrzeni, no to muzyka musi się zatrzymać.
We play music in Poland, we play music in Sweden, Can have for wishes to uh, decide what to do in Ukraine or some other countries.
To po prostu nie będzie czas na nagranie, na, na posługiwanie się sztuką generalnie. Natomiast mówi też w kontekście Szwecji i Finlandii.
Let's say in Sweden, Mister Putin has been threatening us in Sweden three times, saying, don't you ever think about to join NATO, because then we will show the real truth what we can do, and that will be a surprise.
Szwecja jak gdyby trzy razy odrzuciła możliwość wstąpienia do NATO, ale w obecnej sytuacji nie jest to wykluczone. Natomiast problematycznym i ze względu na sytuację, na powiązania jest przystąpienie do NATO Finlandii. Byłoby to bardzo, mm, zaburzyłoby to pewien sposób funkcjonowania w Europie.
That's what exactly what he said three times to Sweden.
Także nie wiadomo, co, co przyniesie, co przyniosą kolejne miesiące, czy, czy, czy pół roku, czy rok, bo sytuacja może ulec dramatycznemu pogorszeniu.
We are not a NATO member as well as Finland, but now the discussions going on. Finland and Sweden will probably join, and then the Russians will be surprised, and then we don't know what can happen if there will be a development.
I też staramy się właśnie w najbliższych edycjach zorganizować licytacje, aukcje płyt artystów, którzy będą występowali, różnych, różnych gadżetów, czy też prac plastyków lokalnych i nie tylko, na rzecz pomocy Ukrainie. Także jak możemy też tak się angażujemy.
May I, may I just end up with this little nice meeting with you and my friends? It's all the telephones are ringing, and the Russian soldiers, they lift the telephone and there is a voice saying, "Hello, this is your mother, come home."
Ponad milion połączeń było atakujących w pewnym sensie rząd rosyjski, docierający do, do żołnierzy, tak, że to dzwonią rodzice, że to matka dzwoni, że ma wracać do domu. No, tak, po prostu taka akcja, miliona połączeń.